Objazdowy Dom Kultury zawitał we wtorkowe południe na parking przy Zielonej Fabryce.
Oczywiście nietypowe miejsce, Zielona Fabryka, ale to miejsce wybraliśmy nieprzypadkowo, ponieważ dzisiaj próbujemy zaprosić do zabawy dzieci. Zabawy będą związane, będą inspirowane naturą, ekologią, czyli wszystko, co jest związane z kwiatkami, owadami. Będziemy robić bransoletki recyklingowe z papieru toaletowego, inspirowane naturą, będą one oklejane kwiatkami. Będziemy malować pędzelkami z kwiatów, a także będziemy malować buźki, motywy owadowe, roślinne, kwiatowe.
Przypomnijmy, skąd wziął się pomysł na takie właśnie działania objazdowe.
Podczas wakacji, kiedy dzieci mają dużo czasu wolnego, chcemy tak naprawdę odciągnąć je troszeczkę, wyciągnąć je z domu, odciągnąć je od monitorów, od komputerów, od tabletów. Chcemy pokazać im, że zabawa na świeżym powietrzu może być równie albo jeszcze bardziej interesująca niż gry komputerowe.
Dzieci bardzo interesowały proponowane zajęcia plastyczne. Techniki stosowane zainteresowały również nas.
To jest farba typu tempera, bardzo popularna wśród dzieci po prostu w działaniach plastycznych. Ale my dzisiaj chcemy zaproponować dzieciom nie tylko naturalne pędzle roślinne, zrobione właśnie z roślin tu na łące pozbieranych, uzyskanych od Zielonej Fabryki, przy której dzisiaj jesteśmy, z którą dzisiaj współpracujemy. A tutaj mamy
No właśnie.
konkretne substancje, które znamy z kuchni. No ciekawa jestem, czy pan by zgadł, co to jest na przykład to żółte.
Co to jest takie żółte kary, czy co to może być?
Co to może być? A blisko, blisko. Wchodzi w skład kary.
Blisko.
To jest kurkuma.
A kurkuma, no.
I kurkuma jest też bardzo takim silnym właśnie żółciutkim barwnikiem.
Mhm.
To jest po prostu kurkuma sproszkowana, wymieszana z wodą i to jest bardzo fajna farbka, naturalna.
A to buraczki?
A tu oczywiście sok z buraków. Niezawodny, trudno schodzący z ubrań, tak więc mam nadzieję, że mamy są dzisiaj przygotowane na te warsztaty.
No i trzecie?
I trzecie, no co to może być? Też bardzo znane z kuchni.
Co to może być? Wojtek, co to może być? Też nie wiem. Pani operator, nie wiemy tym razem.
Nie wiecie panowie, to jest herbata.
A herbata, no.
To jest po prostu dość mocna herbata. Tylko przykłady, bo w przyrodzie jest tego bardzo dużo, farbiarstwo, no to jest przyroda.
I na czym będzie polegało ta zabawa tu z dziećmi?
Będziemy próbować pędzle, które dzieci teraz robią, te naturalne, wykonane z roślinek, z liści, z kwiatów, z tego, co znaleźliśmy, co dostaliśmy. I zobaczymy, jak się maluje takimi naturalnymi pędzlami, jakie efekty można uzyskać plastyczne. No i właśnie, spróbujemy coś nimi namalować na jakiś określony temat. Tak więc Dzisiaj próbowanie i eksperymenty.
A tutaj te właśnie,
A tutaj oczywiście też spróbujemy galaretki, nie, to jest oczywiście takie klasyczne zupełnie farbki, tak jak wspomniałam, temperowe w różnych kolorach, takich no nie, mniej naturalnych, bo bardzo intensywny zielony, bardzo intensywny niebieski.
jak ja to powiedziałem, galaretki, a to nie są galaretki.
W przyrodzie to nie jest takie oczywiste uzyskać taki kolor, ale już takie technologiczne farby ze sklepu mamy taką możliwość, no i też nimi będziemy malować, bo dlaczego nie? Mamy taką możliwość, spróbujemy.
Pomimo wielkiego upału zajęcia cieszyły się sporym zainteresowaniem.